Witam Was, drodzy widzowie, tutaj w tej Skodzie Kodiaq mam ciekawą awarię. Mianowicie ciśnienie oleju. Możecie powiedzieć, a bo to w każdym jest, to nie jest wcale ciekawa. Słuchajcie, tutaj żeśmy przeprowadzili całą diagnostykę i nie mogliśmy znaleźć przyczyny, bo autem dało się jeździć spokojnie, nic się nie działo przez nawet tydzień czasu. I rano, czasami jak był rozgrzany, nie było to znaczenia. Zapalała się kontrolka od ciśnienia oleju. Słuchajcie, oznaczenie tego silnika to jest 2-litrowy diesel. Oznaczenie silnika mamy takie. Auto ma przejechane 115 tysięcy, słuchajcie. 115 tysięcy, przecież to jest prawie nowy samochód. I słuchajcie, co tutaj się działo? Tak jak Wam powiedziałem, ciśnienie oleju, oczywiście cała diagnostyka została przeprowadzona tego auta. Miska zdjęta, dostaliśmy się do pompy oleju. Sprawdzony pasek napędu, który jest mokry, który się topi w oleju. Nie było żadnych uszkodzeń paska, smok od pompy nie był zatkany. Zdjęliśmy panewki korbowodowe. Zobaczcie, jak panewki wyglądają po 100 tysiącach. Przecież te panewki już są zużyte. Te panewki już są zużyte. Co by było po 200 tysiącach? Nie dojechałby ten samochód do 200 tysięcy. Przecież już by stukały korby, panewy już by się obróciły. Kurna, masakra jest. Oczywiście pompa oleju rozebrana do najmniejszej śrubki, wyczyszczone w myjce, sprawdzone, czy nie ma rys gdzieś na wirniku, bo tam jest pompa oczywiście z dwóch składana, wysokie ciśnienie, niskie. Aj, kurna, masakra. A, szkoda gadać po prostu. Ekologia, ekologia, która zabija te samochody. Gdzie my przejedziemy 200 tysięcy, jak coś takiego jest wprowadzane? A może to i producenci, żeby szybciej wymieniać samochody. Oj Boże. Zaworek, który reguluje ciśnieniem oleju. To jest zaworek najprawdopodobniej, no słuchajcie, no mogę się pomylić. To jest zaworek, który reguluje ciśnienie na wolnych obrotach. Dojeżdżamy do skrzyżowania, samochód stoi na wolnych obrotach. On ma zmniejszyć opory silnika. Ciśnienie i tak dalej. Na wolnych obrotach on ma zmniejszyć najprawdopodobniej nam ciśnienie. I słuchajcie, zobaczcie, co tutaj znalazłem. Zwróćcie uwagę, że ja mogę tą obudową obrócić. I on najprawdopodobniej ten trzpień tutaj gdzieś się przycinał, że można było tydzień czasu jeździć i się nic nie działo, a po pewnym czasie się zapalało. Tutaj mamy nowy, obudowa sztywna. Pozdrawiamy wszystkich.